Żabka to zabawa, którą proponujemy, bo mamy akurat żabkę. No, można się nazywać miś albo pajacyk, zależy, jaką zabawkę sobie do tej gry wybierzemy. Nasza żabka jest o tyle ciekawa, że ma element integracji sensorycznej. A nam przy delikatnym ruchu rechocze. O. Trzeba troszeczkę cierpliwości. Nie jest to zabawka, i co jest ważne, elektroniczna, którą możemy nadusić, wstrząsnąć i ona zacznie nam grać, ale sami musimy tutaj z tą żabką współdziałać, żeby ona nam zarechotała. Tak? Ważne jest, żeby wybrać taką zabawkę, która jakby też pozwala na wyciszenie się danej osoby, na to, żeby ona zaczęła też skupiać się na tym, co robi i jak uruchomić ją, tak, do tego zarechotania czy do innej aktywności, nie przez taką prostą funkcję jak naduszenie, ale przez takie skupienie, wysiłek i takie uspokojenie samego siebie, nie? Bo ta żabka wycisza. Zabawa polega na tym, że siedzimy w kole, no nie mamy, bo jesteśmy tylko dwie, w kręgu ustawiamy dzieci na podłodze, na dywanie, gdzie sobie siedzą. I przekazując tą zabawkę, mówimy, że żabka chce ci powiedzieć dobre słowo i to dobre słowo przekazujemy z takim jeszcze właśnie zarechotaniem. Ja ci tu mogę powiedzieć, że masz dzisiaj bardzo ładne włosy. O, tak dobrze wyglądasz. I przekazujemy sobie właśnie to dobre słowo z taką cierpliwością, nie rzucamy. Ta żabka nas troszeczkę ogranicza, właśnie nie możemy tak rzucić i podać dalej szybko, ale też chwilę się na tym skupić, nad tym zastanowić, co chcemy danej osobie powiedzieć, żeby sprawić jej przyjemność i powiedzieć do niej miłe słowo.
Masz ładny wisiorek.
O, dziękuję Ci bardzo. Zachęcamy do tej zabawy, do tego, żeby znaleźć sobie odpowiednią zabawkę i też nauczyć dzieci postrzegania dobrych cech u siebie nawzajem i mówienia miłych rzeczy.
I takiego też wyciszenia.